Dobra. No i co? Co robisz dzisiaj?
My robimy dzisiaj sześciostrzałowca.
Sześciostrzałowca. A co to jest?
Z Warhammera.
Bo powiedz, bo wiesz, ja nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to może być. To jest taka postać z czego?
To jest taka postać z gry Warhammera.
Z Warhammera, tak jest, Warhammera 40 000, tak?
Mhm.
No, Damian jest specjalistą już w rysowaniu.
To prawda.
<laughs> I dzisiaj poćwiczymy. Dzisiaj też ćwiczymy naszą kamerę, nasze nagrywanie.
Nie będzie zbyt duży, ale...
Dobra. Musimy opanować, jak tutaj to nagramy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Damian kolekcjonuje nekrony, tak? Jego ulubieńcy. Okej, już widzę, że chyba następnym razem trzeba będzie kamerę <laughs> ustawić w innym miejscu. Ale dobra. Musimy pierwsze próby przeprowadzić. I co on robi, Damian? Jak on ma broń?
6 pistoletów.
6 pistoletów. Wow.
6 pistoletów.
Że też mu się nie mieszają te ręce.
Dobra.
No, my gramy sobie czasami Warhammera, tak?
Tak.
Swoimi zasadami trochę.
Mhm.
Uproszczonymi, bo te normalne zasady to zajęłoby dużo czasu ich opanowanie.
To prawda.
Nasze zasady są trochę prostsze.
To właśnie z tej gry jest ta postać.
No, tym samym możemy robić wielkie bitwy.
Aha. Dobrze im idzie?
Dobrze ci idzie, widzę.
Dobrze mi idzie.
Potem następnym razem możesz narysować jakąś swoją, bo ty swoich też wymyślasz, nie?
Mhm.
Różnych bohaterów. A będziesz go kolorował też?
Mhm.
Dobra.
A dlaczego nie?
Dlaczego nie? Dobra, to ja ci przyniosę kredki, nie?
Nie, wystarczy mi zielony i czarny.
A, znaczy zielony i czarny. No dobra.
Tu zielony mam i czarny jako ołówek, ale gdzie mój ołówek? A tu!
Trzymasz w ręce.
<laughs> Jak ja mogłem go nie zauważyć, prawda? Jak ja mogłem go nie zauważyć, prawda? Ładnie mi idzie.
No.
Widowie pewnie nie mogą się doczekać, jak będzie skończony.
<laughs> Damian, to co tak syczysz? <laughs> Może to się wszystko też nagra. Potem będę się zastanawiać wszyscy, co to za syczenie dziwne.
Jakiś wąż.
No. Może przesuń tą kartkę troszeczkę tam. O, właśnie tak, między te. Mhm.
Chociaż teraz w sumie to gorzej, ale dobra, już rysuję. Musimy wymyśleć jakiś lepszy sposób, żeby tą kamerę umocować. Tak zaraz nad tobą to nie jest jednak dobre, bo to wtedy twoja głowa zasłania. Dobra, nie, rysuj, rysuj, rysuj. Już następnym razem trzeba będzie wymyślić lepsze położenie. Chyba troszkę bardziej z boku trzeba będzie. Już nie pomyślałem o tym, że to ci będzie głowa zasłaniać. Nagrywanie z komputera bezpośrednio jest znacznie prostsze niż kamera. Trzeba będzie to tak trochę z boku następnym razem ustawić. No super. Przerysowujemy go na razie z obrazka dzisiaj.
Co? No tak.
No tak. No i idzie całkiem nieźle.
Mhm.
Potem na końcu będzie można porównać. Co tam? A potrzebujesz gumkę, czy nie?
Nie.
Nie?
No i właściwie to skończony.
Tak, no to super, no to teraz możesz ten, możesz go pokolorować trochę. To tylko zielonym i czarnym, a brązowego nie potrzebujesz?
A tak, potrzebuję. O tak.
No właśnie, to czekaj, ja ci przyniosę. To już zacznij sobie.
O. Tylko problem jest taki, że ja potrzebuję takiego bardzo ciemnego brązowego.
No bardzo.
Takiego.
No dobrze, no to wiesz, ale to nie, to możesz na razie zwykłym takim brązowym, możesz, albo możesz połączyć dwa kolory, możesz na przykład połączyć brązowy, no to czekaj, możemy, tu masz taki ciemny, tylko to by trzeba podostrzyć, czekaj, ja ci go zaraz zaostrzę. Możesz taki brązowy połączyć na przykład, no możesz spróbować, możesz najpierw spróbować trochę jaśniejszym, a na to trochę ciemniejszym, to możesz najpierw tym jaśniejszym zrobić.
I troszkę z jasnym.
No ja ci zaraz, czekaj, przyniosę ci ten.
To wcale nie jest jasny. To wcale nawet nie jest jasny.
No dobrze.
To jest ciemny.
Dobra, to tu możesz jeszcze ten, możesz jeszcze tym też spróbować. Mamy tutaj sporo kredek do wyboru, 120 w moim zestawie.
Nawet nie mają nawet ta firma nie ma takiego koloru. Co to ma być?
Ojej, no to jest taki, no to jest taki, wiesz, miedziany czy coś, no to można, wiesz, można będzie spróbować następnym razem tymi flamastrami takimi świecącymi trochę.
Pistolety raczej ołówkiem.
Też miałeś gdzieś coś takiego.
No to fakt, trzeba będzie tą kamerę troszkę inaczej ustawić następnym razem. Dobra, no widzę, że zaczyna się ten. Tylko tak palcami nie masz po tym, wiesz, bo to sobie rozmarzysz wtedy, bo to się wtedy ołówek rozmarzy po kartce. Jak potrzebujesz tam, wiesz, jakiś paproszek się coś, to zdmuchnij po prostu.
No dobra.
Wiesz, można zdmuchnąć. Albo ja ci mogę dać taki pędzelek i takim pędzelkiem można wtedy to strzepywać. Czekaj, zobaczę, czy ja go mam gdzieś. O, tutaj mamy taki, to jest taki pędzelek, o, możemy go pokazać, tak wygląda. I to jest taki właśnie
Mhm. Otrzepywania.
do ścierania, wiesz, żeby nie palcem, bo jak palcem marzysz po ołówku, to się rozmarza na kartce, wiesz, a jak masz jakieś paprochy, czy jak się coś wygumuje na przykład, to można wtedy tak
Tak potrzeć.
strzepnąć z kartki, żeby nie było smug. No faktycznie z tej strony to ta kamera nie może się skupić. Raz się skupia na twojej kartce, raz się skupia na twojej głowie. I ta ostrość tak się cały czas zmienia. Nie, no dobra, dobra, rysuj sobie. Na razie już ten już dokończ w ten sposób jak zawsze. Następnym razem trzeba będzie tą kamerę trochę na bok przesunąć, żeby nie traciła ostrości, bo tak to ona się nie może zdecydować, na czym się ma skupić. Raz się skupia na kartce, raz na włosach. I to tak ta ostrość tak się gubi co chwilę.
Pamiętaj, że to się nagrywa.
No wiem, że się nagrywa. No to dzisiaj próbujemy przecież, nie? To jest pierwszy test. Oświetlenie też trzeba będzie zrobić, jaśniej. Coś tak niby wydaje, że jest jednak wystarczająco jasno, a to tak niespecjalnie. Na nagraniu to tak wychodzi troszkę ciemnawo mimo wszystko. Mimo że tu jest takie światło wokół tego. No się jeszcze dopracuję. Jak ktoś nagrywa od dawna, to pewnie jak to widzi, to tak sobie myśli, rany boskie, co oni robią? <laughs>
Nie.
Właściwie to skończony.
Właściwie to skończone. No dobra, no widzisz.
Coś jeszcze dodam, gdzie on na przykład stoi.
No dobra, no to dodaj mu, zrób mu, żeby on tam gdzieś właśnie jest na jakiejś kamienistej pustyni czy gdzieś. Co to? A, kaktusy, tak?
To jest na pustyni.
A, no tak. A jakieś góry gdzieś w oddali może za nim?
Jeśli chodzi o oddal, to są takie.
No właśnie, no może coś takiego, nie?
Ale tego chyba się nie spodziewasz, poczekaj.
Tak, dobra. No to wulkan.
Mhm.
<laughs> No oczywiście. Musi być wulkan. Ja miałem przesuń kartkę troszeczkę, bo już wyjeżdżasz mocno za ten. O, właśnie. No widzisz. Teraz to wiadomo, gdzie jest.
A jedna góra nawet jest.
O, ma jakąś jaskinię.
Mhm.
O. No.
Tutaj druga, tylko że.
No można wejść i wyjść. <laughs> Chodzisz.
No tutaj mi się nie wydaje.
A, tam coś jest. A, tam coś jest w środku.
Mi się nie wydaje.
No tak, no ja rozumiem. Coś tam, jakieś oczy.
Tutaj jest pusta, tutaj.
Tam jakieś oczy, tak, w tej jaskini. No, to lepiej uważać. No wiesz, on jest uzbrojony mocno, także.
Ale popatrz na te ślady.
No.
Ale popatrz na te ślady.
Aha, coś tam jest, tak. Teraz ta kamera zupełnie zgubiła ostrość.
Ale popatrz na te ślady.
No, wow, no coś groźnego tam chyba jest.
Popatrz na te ślady.
Jak to poprawić, ale nie ma tutaj żadnej kontroli w tej chwili nad tą kamerą. No nic. Dobrze.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Dobra. Nie, ale nie ręką, żabeczko, rozmarzysz sobie to wszystko, wiesz?
A!
Jak potrzebujesz, to używaj pędzelka. Czekaj, jak to teraz ustawić? Bo ta kamera teraz zupełnie zgubiła ostrość. Nie wiem dlaczego.
A widzi w ogóle, co ja rysuję?
No jest tylko, ale jest całkiem zamazane jest teraz wszystko. Czekaj, poczekaj, poczekaj. O dobra, teraz złapała znowu, okej. Nie, trzeba będzie faktycznie dla niej inne miejsce znaleźć. Bo to jak coś w pole widzenia wchodzi, to zaraz, zaraz przeskakuje i ostro się zupełnie... Wow. No super. A no lawa oczywiście, tak.
Ale to nie jest dzień.
A, to jeszcze w nocy dodatkowo.
Ładny księżyc, co? Ładny księżyc.
Dobrze. No i super. I coś jeszcze?
Jeszcze nie.
Aha, coś jeszcze, tak?
To będzie dosyć... Nie, to będzie dosyć dziwne.
To będzie dosyć dziwne. A co to będzie? Jakieś stworzonka pustynne?
Mm-mm.
Nie, a co to takiego? A coś to wychodzi z jakiejś dziury, czy co?
Spod ziemi.
A spod ziemi. I to wyskakuje z jednej dziury i wskakuje do drugiej, czy co?
Nie, on twarzą je tą i idzie dalej.
Aha, okej. Okay. To jakiś wąż, czy jakaś gąsienica, czy co to jest?
Dobrze zgadłeś.
Mhm, okej.
Dobrze zgadłeś.
Aha, dobrze, dobrze, widzę, czyli on tak, okej, czyli tak wchodzi w jedną dziurę i potem wyłazi z drugiej i tak dalej. I to mu to ma takie cielsko długie, tak?
To jest podziemny wąż.
Dobrze, no i super.
To co?
No.
Ale tutaj nie wiadomo, czyje to są ślady.
Aha, to jeszcze jakieś czyjeś ślady tam są, tak?
Kogo to mogą być?
No ja nie wiem, to coś tam, wiesz, no kto wie, co tam nocą po pustyni chodzi. Dobrze. No i super.
Koniec.
Dobrze. No i
To dziękujemy Wam za oglądanie.
<laughs> tak, za naszą pierwszą próbę. No i do zobaczenia w takim razie w następnym odcinku.
Na odcinku rysowania.
<laughs> Tak jest, no na razie, hej.
Na razie.